Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Aborto legal! Aborto legal!
Że po co te stare baby tutaj przychodzą?
Są skazane na urodzenie, bo zarodek jest ważniejszy od cierpienia
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty.
urodzonego człowieka.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
Cześć i chwała aborterkom! Cześć i chwała aborterkom!